Dzień dobry bardzo. Dzisiaj krótki przegląd wszystkiego, co rośnie. Zacznę od inspektu. Z inspektu generalnie jestem bardzo zadowolona. Głównie dlatego, że po prostu spełnił swoją funkcję. Na razie widzicie to, co jest na zewnątrz, o, woda stoi na folii. Wylejemy. Cyk. No tutaj w ogóle cynie wschodzą. <laughs> Cynie i cynie i cynie i cynie i na razie tylko chyba te cynie wschodzą, tak szczerze powiedziawszy. Tam chyba goździki. A po tej stronie są kapustne. I w ten chłodny tydzień, pierwszy tydzień kwietnia, tu wszystko mi przetrwało. Nic nie zginęło, nic nie ucierpiało. Co prawda nie rosło przez ten czas. To, to trzeba być uczciwym i powiedzieć, że to za dużo przez ten czas nie urosło, bo było po prostu chłodno. Natomiast jak tylko zaczęło się teraz już cieplej, to jest trzeci, czwarty już dzień, kiedy są temperatury dodatnie w nocy, pojawiły się od razu liście właściwe, to są kapusty, to jest akurat Cordibu stożkowa biała, tu jest stożkowa czerwona Kalibos, tu trochę słabo Nero di Toscania, ale on powinien być tak naprawdę wysiewany dopiero teraz w maju, to znaczy nawet dopiero powinien być zaczęty wysiewać za jakieś dwa trzy tygodnie, a ja go wysiewam dużo wcześniej. Widocznie jednak on jest faktycznie troszeczkę taki ciepłolubny, chociaż nie no, zimuje, ale zimuje dużo gorzej niż pozostałe jarmuże. Tu jest kapusta włoska Vertus, a tu jest Ditmarska, ta najwcześniejsza. I tutaj jest hako czerwona zwykła. To jest kalafiorek Snowball X. Niestety pionier coś tu wschodzi, ale generalnie nędza. To jest jarmuż czerwony Scarlet, jarmuż zielony Holen, coś tam, coś tam. Potem są kalarepy. Tam jest gigant, słabo wzeszło i stare chyba mam nasiona, bo tutaj generalnie kalarepy to już one wschodziły słabo, więc no po prostu muszę kupić niestety nowe nasiona. W każdym bądź razie, tak jak wspomniałam wcześniej, jestem bardzo zadowolona z inspektu. Spełnił swoją rolę, choć jest lichy jak nie wiem co. Takie ma tu dziury łatane folią i w ogóle. Jedynie co bym zmieniła, to to, że ma trochę za wysokie te krawędzie, albo po prostu w przyszłym roku nie będę tak blisko krawędzi siać, bo jest ten sam efekt co na parapetach, czyli po prostu siewki się wyciągają. O, tutaj po tej kapuście to widać, ona jest taka długa, powyciągana, no po prostu miała cienia sporo. W porównaniu z tymi pozostałymi, to te, co rosną blisko krawędzi, są troszkę powyciągane. Ale izolacja super, wilgotność trzyma nieźle. No i w ogóle jednym słowem jestem zadowolona. Natomiast <laughs> przypuszczam, że takie inspekty, które widziałam na filmie, które są głębokie jak studnia, no to tam z tym światłem, przypuszczam, jest jeszcze większy problem niż u mnie, więc nie wiem, jak tam ludziom rosną w takich głębokich inspektach te roślinki.
Ale pewnie szału nie ma, dlatego może i tak niewiele jest potem filmów z tego, jak to wygląda w tym inspekcie po jakimś czasie. Także przegląd inspektu zakończony. Rośnie. No i w tunelu. Moje rozsady to są wszystkie. W tym roku jest ich o wiele, o wiele mniej. Jak były te chłody, to muszę przyznać, że byłam z tego powodu bardzo zadowolona, ponieważ było mało przenoszenia tego do domu. Były zaledwie trzy kartony, czwarty tu leży i jedna paleta selera. I to wszystko. Reszta została tu w tunelu, cebule, pory, to sobie tutaj mogło spokojnie zostać. No i przetrwało. Tu na pierwszym planie niezbyt imponujące, ale pory, szalotka, jakieś cuda, <laughs> które wzeszły gdzieś tam, gdzieś tam. Znowu pory i znowu pory. Tutaj truskaweczka. Tu są kwiatki, sobie powoli wschodzą. Przypołudnik, chyba to jest przypołudnik, tak? Drobne, nie wiem co to znaczy drobne, ale... Aha, one takie, takie gwiazdeczki małe, to, to nie wiem jak one mają nazwę, po prostu zebrałam nasiona z takiego kwiatka, który dostałam w prezencie. Były drobne kwiatki, więc są drobne kwiatki. To jest przypołudnik, ale narozrabiałam. Dobra. Przypołudnik jest tutaj, a tutaj jest szałwia, tu też jest szałwia, ale nie wschodzi jeszcze, a tam jest coś innego. Aha, tam są lewkonie, też jeszcze nie wschodzą. Pory, w tych kwadratowych są pory. No, nie powiem, że jakoś super mi to wyszło, ale rośnie. No i tutaj już jest trochę bardziej na bogato, bo to są sałaty różne, różniaste. To jest tak, tu z tej strony jest, ojejku, jejku, Regina. Z tej strony jest Olimp. Tu jest rzymska, te dwa rządki. Te pozostałe to jest roszponka. Tak, roszponka. Tutaj są jeszcze pory. Tu jest fenkuł, będzie trzeba pikować, więc pewnie szykuje się odcinek o pikowaniu. Tu są y, selery, które były wysiewane niedawno, chyba dziesiątego marca. Tak, dziesiątego marca, miesiąc temu. Tu są te selery z kompostu, takie już całkiem spore. Tu są te selery w oryginalnej ziemi i te, które były wysiewane czwartego marca. Są trochę większe, te, te już są jakieś takie małe, nie mam pojęcia czemu. Tu jest miechunka pomidorowa. Tutaj jedno jedyne pepino.
A tutaj są papryki chyba ostre, które dopiero wschodzą, więc niech sobie wschodzą, przykryte foli-, folijką. To jest Betalux, pomidorki. Papryki różnego rodzaju, głównie dłubańce. Nie powiem, szału nie ma. Tutaj jest trochę lepiej. To jest długa czerwona wydłubana z Biedronki, znaczy nie wydłubana z Biedronki, tylko kupiona w Biedronce i wydłubane z niej nasiona. Tu są słodki miks, który nie wstrzedł prawie wcale, więc chyba nasiona niestety już się troszkę zestarzały. Tu są e, papryki fioletowe i też jakoś tak szału nie ma, no ale trudno. Tu jest rodzynek brazylijski, który, którego kilka sztuk nawet wykiełkowało. To obok to była jakaś papryka zielona, która się zrobiła zupełnie zielona i niestety nie wykiełkowała. Potem tu jest jalapeno i cayenne chyba, tak pół na pół. No i tam z tyłu są, yy, co to będzie? Aha, długa, pomarańczowa, też wydłubana, też z Biedronki. Selerki przepikowane do zwykłej ziemi. Pomidorki Green Zebra z własnych nasion zebranych w zeszłym roku. Tu truskawka z zebranych nasion, nie wiem, czy to w ogóle coś z tego będzie. Tu pomidorki y, jantar, tu pomidorki eksperyment. To była ziemia, to był kompost. Jak widać, te z kompostu są nadal większe, ale <laughs> zszedł drugi. Tu sałatki jakieś wschodzą, Edyta i Dipego, tak pół na pół. Buraczki liściowe, ale szału nie ma. Tu są poziomki. I tutaj już królestwo pomidora. W tym roku trochę ich nasiałam. I to jest tak, gargamel. Gargamel to są tylko te dwie komórki, mało nasion było. To jest... Aha, dobra, to, to jest bakłażan Laura, a to jest bakłażan Lunga di Napoli? Nie, di Napoli to jest dynia. Violeta Lunga, o. I tu jest też pomidorek Ola Polka. Mm. To te cztery. Potem tu już jest trochę bardziej skomplikowana sprawa, bo to jest tak. Black Cherry to te sześć komórek. Tutaj jest San y, Marzano, tak to się mówi, chyba tak. To te dwa. I tutaj dwa, aha, dalej Black Cherry. Czyli San Marzano są tylko tutaj te dwie komórki, a reszta to wszystko jest Black Cherry. Bardzo smaczny pomidor, gdyby ktoś się zastanawiał. Tutaj mamy tak, śliwkowy pomidor, dwie komórki, Red Pear to aż cztery i cztery Marmande.
I potem tutaj znowuż są wydłubane nasiona z pomidorka koktajlowego, te trzy krateczki. Tutaj ta jedna, jedyna krateczka to jest pomidorek malinowy ze starych bardzo nasion. One miały ponad sześć lat i o dziwo wykiełkowały. I tutaj te pozostałe to jest Black Beauty. O, tak wygląda. No i właściwie to wszystko. Tu są jeszcze poziomki. Tam rzodkiewka w tym buszu rośnie, tam rośnie wszystko. Z tego, co się przyglądałam, to naprawdę kiełkuje mi tu wszystko w tej rzodkiewce. Bo jest i musztardowiec, o proszę, i sałaty, i jakieś dziwne roślinki, którego, których do końca nie kojarzę, więc chyba będę czekać, zobaczę, co z nich wyrośnie. Buraczki, które mi się sypły same z siebie, rzepy <laughs> też widocznie wysypały mi się nasiona. No tu jest ta sałata, która mi się wysiała i już wymaga pikowania, więc no jednak odcinek o pikowaniu pewnie będzie niebawem, bo tego pikowania czeka mnie całkiem sporo. I tutaj może zaraz Wam znajdę moją lokatorkę, bo pod tym buraczkiem, pod tym buraczkiem, proszę Państwa, ale ja jej teraz nie znajdę. Mieszka taka bardzo, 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 bardzo mała ropucha. O, tam jest. <laughs> Proszę, o. To jest moja lokatorka. Ona tu dba, żeby mi się to robactwo nie rozwijało za bardzo. No dobra, to tak to mniej więcej wygląda. Czyli w tym roku szału nie ma. I bardzo mnie to <laughs> z jednej strony cieszy, bo zawsze przesadzałam i to naprawdę grubo przesadzałam z tą ilością warzyw. A w, a w tym roku pogoda naprawdę zaskakuje i co chwila robi się chłodno i zimno, więc owszem, rozsady będę robić, ale po prostu powolutku, do przodu. Teraz na przykład będzie, tu już jest przygotowana cała paletka, będzie kolejna rozsada rzodkiewek i rzepy. Już będzie na ogród. Tam, jak widzieliście, jest kapusta, też będzie rozsada szła na ogród, pewnie w ciągu najbliższych dwóch tygodni, jakoś tak po świętach. Niedługo pójdą do gruntu też selery. Nie wiem, czy je będę jeszcze raz pikować tutaj, czy po prostu już to sobie odpuszczę i tylko je przypikuję od razu do gruntu. No sałaty są do wypikowania, także na tę chwilę to mam sporo rzeczy do wysadzenia od razu na grządki, także y, następne w kolejności rozsady mogą spokojnie poczekać. Wszystko po kolei, a pewnie faktycznie jutro albo pojutrze wezmę się za pikowanie, no bo niektóre rzeczy potrzebują. No pomidory spędziły dziesięć dni w domu, więc się wyciągnęły niesamowicie.
Wolałabym, żeby nie były takie wysokie, no ale nie jest bardzo źle, bo przynajmniej nie przechorowały przechłodzenia, tak jak w zeszłym roku, więc już jest jakiś plus. Także pozdrawiam Was serdecznie i do <laughs> następnego odcinka, pewnie z pikowaniem.